Siema, e, rozwiałem wątpliwości co do, co do e, układów wzmacniaczy i co do charakterystyk i transmitancji. E, Po pierwsze, może sobie narysujemy te dwa układy i powiem krótko, jak sobie łatwo odróżnić, który jest który. Tak, mamy sobie coś takiego, jakiś taki układ. I tutaj jakiś taki drugi. O. No i teraz skąd wiemy, który jest który? Tak, oczywiście można to zapamiętać, ale nie trzeba, jak większość rzeczy na studiach, można to sobie wymyślić. Wiemy, że któryś z nich jest całkujący, któryś z nich jest e, różniczkujący, tak? I co wiemy o, e, co wiemy o różniczkowaniu, tak? O różniczkowaniu, o różniczkowaniu wiemy, że jeżeli C to jest konstans, jeżeli zróżniczkujemy stałą, no to dostajemy zero, nie? No i popatrzmy teraz na te układy, tak? Popatrzmy sobie na ten tutaj. Jeżeli puścimy tutaj prąd stały, tak? Czyli nasze konstans, to czy on przejdzie przez ten kondensator? No nie przejdzie, tak? Bo kondensator nie przepuszcza składowej stałej, tak więc ten układ nie przepuści prądu stałego. No więc zachowuje się on tak tutaj, tak jak to działanie różniczkowania, tak? Tak więc e, możemy przyjąć, że to jest układ różniczkujący. Ten drugi tutaj jak najbardziej to przepuści, tak? Mamy tutaj tylko rezystory, wzmacniacz, to wszystko sobie przejdzie. E, tak więc zawsze jak myślicie o jakimś takim układzie, to sobie pomyślcie, dobra, wiem, że różniczkujący nie przepuszcza stałej, więc ma kondensator na wejściu. No i wtedy już sobie to podpasowujecie pod to, co macie robić. Taka tylko ciekawostka, jak sobie to samemu wymyślić, nie trzeba tego pamiętać. Dobra, idziemy dalej. Także zaczniemy sobie od całkującego. Całkujący. Tak, rysujemy układ. Wiemy, że różniczkujący ma kondensator na wejściu, no to całkujący ma rezystor na wejściu. Tutaj oczywiście wejście nieodwracające do masy. Tutaj rezystor. No i równolegle z kondensatorem. Ok, nazwijmy sobie to R jeden, R dwa i C jeden. Dobra, tu jest oczywiście nasze wejście, wyjście. No i co my wiemy o tym układzie? Wiemy, że znamy jego transmitancję, tak? Wiemy, że jego transmitancja G od S To jest a, e, przepraszam, impedancja druga do impedancji pierwszej na minusie. To wszystko oczywiście. Co to są te impedancje druga, impedancja pierwsza? Impedancja wyjściowa, czy też sprzężenia zwrotnego, czyli to tutaj Z dwa. No i impedancja pierwsza to jest tu, to co mamy na wejściu, Z jeden, tak? Czyli musimy sobie policzyć impedancję tych dwóch e, członów. Jak pamiętamy, impedancja dla rezystora to jest po prostu jego rezystancja, także Z jeden to będzie w tym przypadku po prostu nasze R jeden. E, w tym drugim będzie trochę, e, troszeczkę więcej zabawy. Widzimy, że tu mamy równoległe połączenie jakichś elementów. No i wiemy, że kiedy liczymy impedancję, to możemy dodawać szeregowe, a kiedy liczymy admitancję, to możemy dodawać równoległe. Także napiszmy sobie, że nasze Z dwa, no i taka generalnie taka jest zależność między impedancją a admitancją, że Z dwa to jest jeden nad Y dwa, tak? Odwrotność. Impedancja jest odwrotnością admitancji. No i teraz możemy zapisać, że nasza admitancja, wiemy, że admitancja to suma równoległych, to jest admitancja kondensatora plus admitancja rezystora drugiego. No i czym jest admitancja, tutaj przypomnę z drutów, czym jest admitancja kondensatora? To jest po prostu pojemność razy zmienność zespolona, tak? Czyli S C jeden plus admitancja rezystora. Skoro impedancja rezystora jest po prostu rezystancją, no to admitancja będzie odwrotnością, tak? Odwrotność rezystancji to jest konduktancja, czyli plus G dwa, czyli tak naprawdę plus jeden przez R dwa. Ok? No i czyli mamy admitancję drugą, potrzebujemy impedancję. Tutaj z tej zależności u góry piszemy, że Z dwa to jest jeden nad to tutaj, tak? Czyli S C jeden plus jeden nad R dwa. No, tylko nie podoba nam się tutaj, że to jest taki piętrus wielki i nie potrzebujemy e, takich ułamków, więc mnożymy sobie licznik i mianownik przez R dwa, czyli w liczniku dostajemy R dwa przez, tutaj to mnożymy przez R dwa, czyli jest S R dwa C jeden plus to pomnożone przez R dwa daje nam jeden, tak? To jest nasza impedancja, impedancja druga. Mam nadzieję, że coś widać na tym filmiku, coś tam widać. Ok. No i teraz wracamy do tego tutaj wzorku na naszą transmitancję, że to jest um, iloraz e, impedancji drugiej przez pierwszą pomnożony przez e, jeden, tak? Także piszemy sobie, że nasze G od S, czy też tam jakieś inne K od S, co kto lubi. Z dwa, zaczynamy jeszcze od minusa, minus Z dwa, czyli R dwa przez S R dwa C jeden plus jeden razy i tutaj mamy, dzielimy to przez Z jeden, także mnożymy przez odwrotność Z jeden, tak? Czyli razy jeden przez, a Z jeden wiem, że to jest R jeden, razem przez R jeden. No i wyciągnijmy sobie te dwie rezystancje przed ułamek i dostaniemy minus R dwa. To myślę, że jest proste i nie trzeba tego tłumaczyć. R jeden razy zostaje jeden przez S R dwa C jeden plus jeden, tak? To jest transmitancja końcowa. Tak? Ok. Mamy policzoną transmitancję. Znaczy wyprowadzoną. Tak powiem. Należało ją wyprowadzić. Co dalej? Musimy teraz sobie narysować charakterystyki. Tak? Charakterystykę amplitudową i charakterystykę fazową. I zaczynamy sobie od narysowania po prostu dwóch osi. To będzie amplitudowa i tutaj narysujemy sobie w ten sposób fazową. Tak, czyli tutaj będą, to będzie nasze wzmocnienie w decybelach oczywiście. Tu będzie częstotliwość, tak samo częstotliwość, a tu będzie faza, czyli jakiś tam fi nasz, nie? Dobra. No i zaczynamy od, um, od amplitudowej. Wiemy, że e, człon całkujący, mm, człon całkujący e, po prostu nam e, tą amplitudę zagina w dół, tak? Czyli przez pewien czas będzie to szło tak, no i w pewnym momencie nastąpi załamanie i mm, amplituda zejdzie nam w dół. To jest oczywiście taka charakterystyka idealna, tak naprawdę będzie to wyglądało, może tym narysujemy w ten sposób, że tutaj będzie o takie przejście. No i teraz musimy znać ten punkt. Go sobie przedłużymy dalej, bo to będzie ten sam punkt na amplitudowej i na fazowej. Co to jest za punkt? Sam tego do końca nie rozumiem, ale z tego, co tutaj zauważyłem zależności, w tym tutaj członie jeden przez S R dwa C jeden bierzemy pod uwagę właśnie tutaj tą część z kondensatorem. I teraz tak, S no to jest J omega, tak? J, jako że jest w mianowniku, to jeżeli i prze, przez to, że jest w mianowniku i przez to, że tu jest minus, to skracając minus możemy skrócić tak samo ten J, a omega To jest dwa pi, tak? E, e, I tutaj nie wiem, jak to się dzieje, ale generalnie tam są jakieś wzorki pewnie. Nasza częstotliwość, ta tutaj załamania, to jest po prostu jeden przez ten człon z kondensatorem, tak samo będzie działało w różniczkującym, czyli R dwa C jeden razy to S S. Ustaliliśmy, że J nam zniknie, omega dwa pi zostanie, czyli R dwa C jeden dwa pi. Więc ten punkt tutaj to będzie jeden przez R dwa C jeden dwa pi. I to jest to samo co ten punkt, tak? Dobra. Tutaj oczywiście mamy jakieś tam zero. E, idziemy teraz do charakterystyki fazowej. E, co wiemy o, o charakterystyce fazowej układu całkującego? Po pierwsze, e, układ całkujący e, normalnie, jak weźmiecie sobie e, nie we wzmacniaczu, tylko w jakichś tam układach dynamicznych czy innych rzeczach, układ całkujący nam e, zmienia fazę o dziewięćdziesiąt stopni w dół, tak, czyli o minus dziewięćdziesiąt stopni i zaczyna od, od zera, tak? Czyli mielibyśmy zmianę fazy od zera do minus dziewięćdziesięciu. Ale zauważcie, że tutaj nasza transmitancja ma minus z przodu, tak? Także od, od naszej wyjściowej fazy, tak, od fazy zero musimy jeszcze odjąć sto osiemdziesiąt stopni, tak? Bo jakby odwracamy to. Ten minus oznacza, że to jest um, o połowę fazy um, całkowitej, czyli o te minus sto osiemdziesiąt stopni przesunięte, tak? Czyli tutaj wyjdziemy sobie od minus stu osiemdziesięciu stopni i wiemy, że w dół idziemy o dziewięćdziesiąt stopni, także idziemy do minus dwustu siedemdziesięciu stopni. Ok. No i charakterystyka idealna wygląda tak, zaznaczmy to zielonym, bo tu nie będzie widać, że faza jest niezmienna do tego punktu, tej częstotliwości. Tu jest nagłe załamanie, no i tu na tej, na, na tych dwustu siedemdziesięciu stopniach znowu się stabilizuje. No oczywiście jak, jak wiecie, to tak nie działa. No i charakterystyka przejściowa będzie wyglądać tego tutaj jakoś tak, nie? Że tutaj o, hop, tu będzie um, jakby ten środek przejścia. No i tu się będzie to wygładzać. Tak.
No i tyle odnośnie członu całkującego, tak? Czyli transmitancję wyprowadzamy przez impedancję z tego wzoru tych dwóch członów. Dostajemy tutaj. Charakterystyka amplitudowa to jest obniżenie, e, obniżenie wzmocnienia z, wraz ze wzrostem częstotliwości i charakterystyka fazowa to jest e, obniżenie o dziewięćdziesiąt stopni fazy, czyli przesunięcie fazy o minus dziewięćdziesiąt stopni, zaczynając od minus stu osiemdziesięciu, dlatego, bo to jest układ odwracający, tak? Dobra. E, tyle, jeżeli chodzi o układ całkujący.